Ćwiczenie na zakończenie treningu, a będzie to ćwiczenie na biceps, uginanie ramion ze sztangą łamaną. Co tu dużo mówić, jedno z lepszych ćwiczeń na tę partię. W moim planie treningowym jest praktycznie od samego początku rozpoczęcia mojej przygody z siłownią, więc uważam to ćwiczenie za jedno z lepszych. No i więc wykonujemy. Dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Zostawcie lajka, suba, komentarz, jeśli się Wam podobał. I oczywiście do zobaczenia w kolejnym materiale.